Ten budynek stałby pusty, niewykorzystany, a patrząc na to, że te miejsca zakwaterowania są potrzebne w województwie śląskim, zdecydował wojewoda śląski, aby utworzyć tam właśnie miejsce kwaterunku dla uchodźców.
Ile mniej więcej osób przebywa tam obecnie?
Od początku nie jest to duża grupa, bo tak jak powiedziałam, to jest miejsce takiego tymczasowego pobytu, czyli przede wszystkim osoby, które wylatują gdzieś dalej, mogą tam odpocząć. Tak około dwudziestu osób od początku funkcjonowania tego obiektu znalazło tam schronienie. Blisko sto czterdzieści miejsc dla uchodźców tam przygotowaliśmy i wydaje mi się, że te miejsca nadają się do właśnie tego zakwaterowania. Przede wszystkim staraliśmy się udomowić troszkę ten obiekt, który jeszcze niedawno był szpitalem, czyli stworzyliśmy tam kącik dla matki z dzieckiem, jest pokój zabaw dla dzieci, jest kuchnia z aneksem całym kuchennym, również są pralki, lodówki, jest jadalnia, czyli wszystko to, co można znaleźć w zwykłych miejscach zakwaterowania i w domu. Mamy nadzieję, że ten obiekt w poblisku, w pobliżu lotniska przyda się i wiemy, że się przydaje, ponieważ część uchodźców odlatuje do dalszych krajów Zachodu, a więc mogą przed podróżą odpocząć, wyspać się, wykąpać i zjeść posiłek, a następnie udać się do swojego miejsca docelowego.
Skąd nazwa Pyrzuś?
Tak właściwie jest to pomysł pani starosty tarnogórskiej, no ale chcieliśmy też, żeby ta nazwa kojarzyła się też przyjemnie dla zwłaszcza tych małych mieszkańców, którzy tam trafiają. Jako że Pyrzowice to Pyrzuś, myślę, że ten obiekt taką nazwę przyjął i myślę, że ta nazwa jest dobra.